Witam Państwa na zabawie. Pozwólcie, że się przedstawię. Jestem Waldek, a wołają na mnie Cyc. Lubię piłkę i browary i zupełnie jak mój stary w życiu swoim to nie robię kurde nic. Raz pod wozem, raz na wozie, tak się żyje w panderozie, którą czasem w telewizji polską zwą. Dzisiaj żyjesz, jutro gnijesz, co zrobisz, to przepijesz, to wyraźnie dzisiaj pragnę, bo ojciec mój Ferdynand Wielki zdradza słabość do butelki, ale przecież taką słabość każdy ma. Czy se stoi, czy się leży, trzyma w rące browar świeży. Jak poprosisz, to ci może grzyla da. Dziękuję bardzo.
Mariusz, gdybyś teraz śpiewał lepiej, prosiłbym cię o bis, ale w takim momencie to nie dziękuję. Więc witamy w kolejnym odcinku Farming Simulator 2013. Jest ze mną nagrywający Władziu.
Siema.
Jest śpiewający, fałszujący Mariusz.
Witam.
I nasza stulejka.
I stulejkowy potwór Dar Rolnik.
Ha, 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 siemanko wszystkim.
Stulejkowy.
Ha, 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 ha.
Mariusz zmienił ciągnik <laughs> na lepszy model.
Sprzedałem.
Nie sprzedajesz, tylko masz rezerwację, bo tamten jest w naprawie.
Sprzedałem. No ale go się nie da naprawić, to jest
I rolnik też ma ten sam ciągnik, też 30.
Papaj, ciapek.
taka ruina to jest.
Jedźcie. Trapek jedź, kurde, a nie. Był jeszcze Pumi, ale niestety musieliśmy drugi raz nagrać.
Niestety. Mariusz.
Ale ma fajne animacje.
Gazu dodaj, to nie 60.
To nie twój ciągnik. Ziomek to już powinien być dawno, kurde, tam, w połowie. My z Władziem musimy czekać. Aha, siejemy rzepak, nie? Rzepok.
Ta.
Rzepok. Ja już się ustawię tak jeszcze.
Daj mu iść. No.
Władzio, nie umiem wyłączyć tego, kurde, do cholery. O, jo, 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 hamuluj, hamuluj, hamuluj.
Zobaczę, czy mam rzepak. Mam rzepak.
Wiesz, ja mogę siać coś innego i ty będziemy takimi paskami.
Wady sobie, a pokazałeś funkcję tego siewnika?
Nie.
No to spoko. A z klapami otwartymi od siewnika lecisz czy nie?
Nie.
Jedno ma otwartą.
O.
Sorry. Już jedziemy, Władziu, czy co?
No jedź, Leć.
Kręca, kręca i magluje. A ona trzyma mnie za chuja.
Kurde, czemu mi ta kierownica nie odbija?
<laughs> Odczep siewnik i wtedy, nie?
Próbowałem. Nic to nie daje.
Muszę włączyć T.
Oj, oj.
G. Dobra, jedź
Nic to nie daje.
A.
Malina, jedź.
Jadę, jadę. Opuść siewnik i jadę.
Kurde. Daj mu iść. Czekaj, ziomek.
Dobra.
No, ziomek, pochwal się, co ty masz?
No 30 mam.
Nie, o czymś innym. <laughs> A czemu tamtą stroną, a nie tędy?
Ja pierdzielę, co wy robicie, co wy ćpacie ludzie, nie?
To ci rolnik, to ci weź jeździ jedynką, a nie piątką.
<laughs>
No kurde, ten cholerny ciągnik mnie zaraz wkurzy.
A co się dzieje? <laughs>
Ta kierownica mnie wkurza.
To weź się zatrzymaj, to ja zobaczę.
Może, a czekaj, do końca dojadę i się zatrzymam. No hamulu.
Mariusz W.
Dawaj, dawaj, dawaj. No, ale poszedł z rywem.
A, to weź mój ciągnik, a ja się swoim przyjadę.
A jedziemy tu nazad, czy... Nie, musimy tam jechać, bo tu się nie damy rady.
No. Znaczy, muszę włączyć ten nieco.
A Wadziu, tu się we dwóch nie zmieścimy i tak.
Lewy.
Nie wiem, jak oni to robią.
Co mamy przez środek jechać, czy co?
Dobra, już wiem.
No daj mu iść.
<laughs> Ma wolnego kopa jak rusza, ale to... <laughs>
Z jedynki nie ruszę na pewno.
Jak nie, ruszę bez problemu.
Czekaj, ziomek.
Ach.
Dobra, dobra, spokojnie.
A ja podejdę na górkę zobaczyć, gdzie tamci są. <clears throat> Jakbyście się pytali, jak... Co zrobiłem, że mam taki nowy wygląd zegarów, po prostu jest patch Public Beta 4.
Nowe.
Wystarczy, że sobie pobierzecie i możecie całkiem nowy wygląd jest zegarów, taki tam nawet
I nawet postaci są nowe. No.
sklep widzicie inaczej wygląda.
No jedź,
Daj mu jeść.
I w ogóle jak się wchodzi w grę po prostu, to jest tam jak macie dołącz do gry albo coś w tym stylu opcje, no to menu po prostu się zmieniło, nie?
Daj mój.
Czekaj ziomek, muszę poprawić, czekaj, stój.
No zdjęcie nowe dalej, no.
Ajajaj. Poczekam.
<laughs> Długo tak na was będę czekał jeszcze?
My wiecznie żyć nie będziemy. I pod góreczkę ciągnij, ciągnij.
Ja to teraz gram w tym momencie, gram fajnie tak na singielku, nie?
Jak na singielku powiadasz.
Jak tulejka.
<clears throat>
50 FPS mam.
To git majona.
To fajnie.
Ziomek ma polską rejestrację?
A ma.
To git.
Trochę zamulacie, wiecie?
No, bo ja czekam, kiedy Mariusz tak, bo Mariusz tak powoli jedzie niestety.
Miód malina.
Ło. Uj, hamuj. Jedź, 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 jedź.
Więc Mariusz piękną piosenkę nam wam zaśpiewał.
Trochę sfałszował.
Może nie
Uczył się, nie uczył się w ogóle.
jest idealnie, ale jest.
No wiesz, w sumie to ja powinienem tą piosenkę zaśpiewać, bo do mnie mówią Waldek. <laughs>
No właśnie.
No dobra, niech ci będzie. Była ona z dedykacją dla ciebie. Pasuje.
Nie, dzięki, nie przyjmuję. Zbyt fałszowałeś. <laughs>
W następnym odcinku ja zaśpiewam, mam już fajną piosenkę wybraną.
Ta, co tam idą po mieście, coś takiego śpiewają?
Nie, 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 nie. Coś fajnego, co kiedyś pamiętam.
Dobra, laga złapałem.
Naprawiłeś to, Władziu?
Czekaj, bo laga złapałem.
Właśnie widzę, stoisz w miejscu.
Znowu lag.
No, nawet się zdarza Władziowi, żeby miał lagi, to tak nie narzekaj, Władziu, że mu tak wszystko przycina i w ogóle.
Ale ty. Nie mam teraz neta sam.
No ja też nie mam neta sam.
Przyjechał bracio. No daj mu iść.
Ja na szczęście mam sam.
No jak byłem sam bez braciaka, no to też idealnie mi się grało.
Ale kopcisz, Władziu, nie widzę, gdzie ty się zatrzymujesz.
Zaraz pójdę i mordy mu biję normalnie.
Wiecie ludzie, o której godzinie to nagrywamy?
Jest 1:15. W nocy oczywiście.
Nocy. Nocy. Chyba jeszcze w takiej godzinie odcinka mnie nie nagrywali.
Ja kiedyś nagrywałem o 4:00 nad ranem.
Ale z LS-a.
No!
Tam Wadziu patrzy, masz siewnik pełny.
Nie wiem, ale jak na razie <laughs> lagi mnie łapią nieco.
Wales
A?
Ale Mariusz,
15 litrów mi pokazuje, nie? To super ta 30 jest.
<laughs> To pojedziesz najwyżej zatankować.
Bo z górki... Mariusz, jak tak z górki idziesz, to wyłącz silnik, jedź ten.
<laughs>
<laughs> Jedź na wyłączony.
Dobra, ja dojadę tutaj i zatrzymam się na chwilę.
Chcesz z powrotem swój ciągnik.
Nie. Dobra, idę zobaczyć, co ten robi.
Także piszcie w następnych komentarzach, co... Nie w następnych, w następnym odcinku, co mamy robić ogólnie, bo raczej to pole w tym odcinku dokończymy.
Posiane mamy. Orka była.
Jestem.
No, na jakimś polu by się rozrzutnik rozwiozło, nie? Chociaż.
Nie, nie ma gówna.
No ale to nie problem.
Przecież nowy zapis, więc...
No niestety.
Wszystko stracone. Jedziesz!
Jadę, jadę, jadę.
Pewnie miał pobieranie włączone. Dlatego miałem lagi.
Ja bym w przyszłym odcinku. A ty, Mariusz, widzisz też w następnym odcinku, jak przecież będziemy nagrywać prędzej. To jak cię dowiedzą, kurde.
Ziomek tak kurzy, że nic nie widzę, to muszę <laughs> schamować.
Mam 65% jeszcze.
Ale wielki szacun dla Rafika za te skiny, bo są naprawdę
Ale za górki nie, Mariusz, dla ciebie nie.
zarąbiste. Nie, jakbym inny sprzęt miał. Ale ta 60 może po renowacji. Władys, przeprowadzimy jej renowację?
Zobaczymy.
No. Ziomek, ale ty podnoś na zakrętach, bo ty jakbyś bronował. A to jest kultywacja.
No wiem. <clears throat>
Oj, ziomek, ziomek. No dawaj.
Daj mu iść. Daj mu iść.
<clears throat> Daj mu jeść.
Władziu, ja bym w ostatnim odcinku zrobił wielkie akcje żniwa, bo kurde mamy tyle do skoszenia na tej mapie. Dwa kombajny, dwóch co wozi, po dwie przyczepy.
I koniec sezonu pewnie będzie w październiku albo listopad. Coś takiego.
Właśnie nie wiem, który z odcinek właśnie nagrywamy.
8 chyba. No.
Ile zrobimy? 15? 15?
Nie no, jutro się nagra jeszcze tam 6.
No tylko mnie nie będzie potem, pamiętaj.
Musimy korzystać, dopóki dedyk jeszcze stoi.
Od 5 mnie raczej nie będzie do 9 albo
A jutro cię nie będzie?
No mówię, od 5 do 22, bo jadę na urodziny. Ziomek!
Mhm.
No ale idź z tym do lekarza. Tulejka jest poważną chorobą. <laughs> I widzę, że ludzie tam chyba chcą hangouta, bo widzę, że subskrypcje rosną Władziu. No, chcą zobaczyć windę.
Chyba tam. Ale też chciałbym jeszcze dodać, że LS-a nie zmienię czasu dodawania. Tam widziałem komentarz, zamiast tego War Thunder to miałoby być LS, ale LS nie będzie tak często. Mówiłem, co trzeci dzień. No czasami czwarty, piąty dzień, bo mi się nie chce nagrać to.
No ale też popatrzmy na tych, co chodzą do szkoły, więc nie można tak nagrywać. Hop, siup.
No właśnie.
Niektórzy mają obowiązki. Gra to jest taka przyjemność po wysiłku albo coś.
Przyjemność o pierwszej w nocy. <laughs>
No i tak, i tak.
No wiesz, jest sobota, nie? A jak sobie tego robotę znajdę, no to nad z soboty na niedzielę do roboty będę mógł iść.
No właśnie.
Prawdopodobnie.
Mariusz, jak tam u ciebie z paliwem?
<gasps> Litry, zapomniałem.
<laughs> Zapierdzielaj do domu teraz.
Dojedziesz na pewno. Dojedziesz na pewno.
Nie dojedzie.
Mam już też.
Ale słuchaj, hol dodałem.
No to hol, pojadę po hol najwyżej.
To ziomek pojedzie najwyżej.
Mm.
No nie, ziomek to fajnie tu zora, ja tu postawię siewnik i poskoczę.
Zbronuję. Kultywatorowy.
No. Mariusz, czemu jedziesz poza sianem?
Ty pałko ruska! I czemu naokoło?
Sianik.
Jena, 2 litry mam, także muszę ratować.
Dobra, jedź przez łąkę. <laughs> Przez pole raczej.
Nie, przez pole nie jadę.
Bo nie dojedziesz.
Spokojnie.
Albo nie, czekaj, jak na dół zjedziesz, to na CPN tam będziesz miał. Nie musisz na farmę jechać.
Na CP nie jedź, nie jedź na farmę.
To tam wiesz, jak ci zgaśnie, to sprzęgło wciśnij, nie? <laughs> Niech ci zjedzie.
Nie, bo ja już tak raz jak jechałem, to tak wcisnąłem z górki sprzęgło. To chłopie, jak on frunął, to dobrze, że hamulce były. A u wujka.
A ty ziomek tam, ty ziomek też u siebie patrz na paliwo.
U wujka, nie? U wujka w 30.
Ziomek pewnie...
Ja tego ja mam 20, 27 litrów mam jeszcze.
To co ty, Mariusz, robisz, że tak mało paliwa masz?
Może jest inny mod po prostu?
No to jest inny. Inny kolor tylko. <laughs> Mariusz widzę chyba dojechał na stację.
Chyba.
1 litr? 1 litr.
A przyjedzie mu będzie 5 litrów na pewno.
<laughs> Zanim dojedzie. <laughs>
No. Polskie mody. Nie? Ale nie powiem, że niektórzy fajne mody robią w Polsce.
Miałem dzisiaj zrobić pracę domową, ale mi się nie chciało. Mam kurwa trochę tej pracy domowej.
To masz coś pisanie?
Mam 5... Raczej... Mam 5 języków. Pisanie tam HTML, Lua i takie tam. Muszę napisać, do czego one są. Przykład, jak wygląda, do czego się używa. Czy bardzo są potrzebne i takie tam pierdoły, nie?
<laughs> To jutro zrobisz. Bo dzisiaj.
No w sumie ja bym wyjebał tą pracę domową i nie robił. Też kurwa przez jednego faceta pojebusa. Bo tak to inni nauczyciele nie dają, nie? Stój, gadzi do kuźwa!
Ziomuś, co tam robisz? Ziomek.
No.
Mikrofon zostaw swój.
Mariusz przyjechał.
Mariusz, jedziesz? No bo Mariusz się wyciszy.
Nie. Czemu?
My chyba skończymy za niedługo, nie?
Nie, bo tego, bo ręko stuknąłem o mikrofon, bo tak może sobie brzęczało czy coś.
No.
Ziomek, teraz naokoło pojedziesz i górę tam dokończysz. Bo ja na raz to wezmę.
Siejemy rzepak, rzepak siejemy.
No bo jak ja zdążę, no to ja.
Tylko tu przejedźcie, bo tu zaraz Władziu pojedzie do góry, to...
Hamuluj.
Władziu nie jedź na razie pod górkę, bo oni tu muszą jeszcze zrobić. Nie wiem, czy to na raz weźmiesz, Władziu, czy nie. Ale chyba ja to poprawię.
Nie. Nie dam rady. Tam widzę, że ominąłeś kawałek.
No właśnie wiem, że tam podjechać. Tak dymi, że nie widać. Kamerę inaczej. Dobra, to trochę tam wycofię i to poprawię.
Cofaj, Mariusz, do tyłu. Abyś podniósł.
No, podnoszę. Czekaj.
Zmień na kultywator, nie ciągnik. G oczywiście, nie? O.
Ale milimetry i chłopie, i dech ten, aż rdza się sypie.
Wins uciekać. Na wsteczny. <laughs>
Czekaj, zahaczymy.
Ups, sorry.
Stój.
Ty! Lol, ja muszę jechać napełnić siewnik.
No właśnie patrzę, na pusto coś jedziesz.
A to chyba mi styknie chyba, Władziu.
To czekaj, Władys, czekaj.
Czekaj, ja się wrócę, żeby to już zabrać na raz.
<clears throat> Ale tam na górze jeszcze dużo zostało.
I to zobaczymy, najwyżej skoczysz. Ja jadę pod górkę, żeby już było gotowe.
A Mariusz, twoi koledzy tutaj są.
Tu pasek taki wąski.
Przy farmie. Ale czemu oni są za zagrodą?
No dobra, tam.
No bo to twoi przyjaciele barany takie jedne.
Mariusz, nie wiem, czy płakać, czy się śmiać.
No ja też tak rozmyślam nad twoją ten sprawą w ogóle, nie?
Którymi drzwi bramy się otwierało?
L.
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 L jak lody?
Jak loser.
Ziomek, zgaś sprzęt.
Czekaj, tylko gdzieś tak stanę w miarę.
Władziu, nie musisz przyjeżdżać.
Nie?
Ja to zabiorę. Wracamy, chłopaki, na farmę. Ja ten kawałek.
I tak zatankuję. <laughs>
No to zostaw.
Raczej na pełnię.
Dobra, prrt. Hamuluj. Czekaj.
Kurde, nie ten guzik.
No jak piknie, jak spyty strzelił.
Dobra, wracamy, chłopaki.
Czekaj, ogi, dobra.
Chodźcie, moje trzydziestki, jedziemy.
<laughs>
Bo te pole by my tu długo robili. A to się zrobi. Poza. Będzie zabawa. Będzie się działo. Mariusz, koledzy cię wołają.
Wadys, nagrywaj nas, jak pędzimy z góry.
Jestem na farmie. Więc...
No to do baranów idź.
Zamiata plac. Wadź, on w wychodku siedzi chyba.
Manewrowy.
O.
Ty, ziomek. A kierunków to tu już się ten...
Dobry.
Zepsute kierunkowskazy.
Nie ma? Są kierunki, tylko musisz na ciągnik zmienić.
Widzę Wadziu z ten tu.
No.
Trawką, a tu garaż ma po prostu.
Ziomka się przeniesie.
Jadą. Czemu światła masz włączone?
No co, przepisowo.
Ziomek. Lagi się.
<laughs>
To lak przepisowy raczej.
Patrz, Mariusz zaraz coś przywali.
Dobra, Mariusz, zostaw go tam. Tak więc kolejny odcinek spędzony w nagraniu farminga skończony.
<laughs>
Rzepak zasiany.
Każdy ziewa. <laughs>
No.
Jutro nagramy kolejne odcinki, zobaczymy, co nagramy. A to już będziecie po fakcie wiedzieć.
Ale nie, Wadys, może coś takiego byś zrobił, żebyś wrzucił przedtem i w komentarzach po prostu napisali, co?
Tak, dzisiaj to wrzuci, a jutro nagrywamy, Mariusz, pomyśl.
No, a nie da rady?
Nie.
LS jest zapowiedziany na...
Bo wczoraj wrzuciłem LS-a, jak nie widziałeś.
Aha, no spoko.
W kolejnym.
Ziomek, zapraszam, zapraszam.
Dobra, to nie zamulamy, tylko się żegnamy.
No właśnie.
Dobra, zrobiłem.
O.
Końca?
Na razie wszystkim.
Dobra, trzymajcie się na razie, cześć.
No dobranoc.
Powodzenia. Dobra, ja wychodzę.